Witajcie kochani graciarze i graciarki. Witamy w piękny letni dzień. Pogoda w tym roku jak zwykle dopisała, a my jesteśmy w wyjątkowym miejscu, no jak to bywa na wakacjach. Co robią graciarze, jak jest nudno, jak pada deszcz? Wiadomo, nudzą się. A z nudów przychodzą same głupie rzeczy. No ja na wakacje obiecałem i zablokowałem sobie wszystkie portale z ogłoszeniami. Postanowiłem odpocząć. Niestety los graciarza jest taki, że kiedy zablokuje sobie wszystkie możliwe źródła, skąd czerpać ogłoszenia, nie czyta pod sklepem na wsi również ogłoszeń, nie wkłada kartek i wtedy nagle dostaje telefon. I co robi graciarz na wakacjach? Najlepiej mieć ze sobą lawetę, bo nigdy nie wiadomo, czy coś się nie trafi. A tutaj trafiło się coś takiego, co nie mogłem pozostać na wakacjach, nie mogłem korzystać z tej pięknej aury, kąpać się. Krzysiek, no Krzysiek, Krzysia kiedyś poznacie, Krzysio pracuje na złomie i dzwoni do mnie, no że muszę przyjechać, bo na złom przyjechał prototyp Lublina. Jak to na złom powiecie? Kto zezłom-, zdecydował się zezłomować prototyp Lublina? Wiecie, dla nas, graciarzy, każdy prototyp, każda krótka seria, każdy samochód wyprodukowany w Polsce, nawet jak to jest jakaś Astra albo coś, sprawia, że serce szybciej bije, a w momencie, gdy mamy hasło, że jest to prototyp z Lublina na złomie, no to nawet najpiękniejsze wakacje należy przerwać, no i tak pewnie trzeba będzie zrobić. Ale to jest jeden powód, dla którego wracam na ten złom. Drugi to jest taki, że dosłownie kilka dni temu, no dwa tygodnie temu, byliśmy na tym złomie zdemontować kilka rzeczy do Poloneza, do Poloneza radiowozu i ten Polonez mi się kilka razy śnił i mówi: Robert, oni mnie za chwileczkę potną, nie możesz tego zrobić. A ja wziąłem z tego Poloneza kilka gratów, no i dzisiaj przy okazji, kiedy będziemy to ratowali, może warto będzie zastanowić się, czy warto, może zobaczymy, co jest z tym Lublinem i czy Polonez jest naprawdę tak zły, że wart jest tylko na części. Jedziemy, na szczęście nie jest to bardzo daleko, graciarze mnie zrozumieją, żony graciarzy tylko powiedzą, więcej Brykały nie oglądasz, wakacje są od tego, żeby odpoczywać. No to ruszamy. No i jesteśmy już na złomie. Akcenty lublinowskie oczywiście musimy wiedzieć. Dwójeczka z fajnym znaczkiem Deu Motor Poland i Iveco. A ja idę szukać, bo skoro jest Lublin, jest Iveco, to na pewno gdzieś tutaj kręci się Piotrek. O, zobaczcie, Piotrek już jest pod Lublinem.
Spotykamy się pod Lublinem i tak patrzę i o co mnie wierzę?
Dzień dobry.
Powiedz ty mi, jak tu w tej ramie zmieścili silnik od tego?
Od takiego samochodu jak ten. Tu jest dwa trzysta, nie dwa osiemset, bo tam jeszcze jest większy. Widziałeś tamtego Lublina?
No już tam go z daleka, ale myślę, że trzeba właśnie do niego pójść. Nie wygląda to dobrze, ale, ale obejrzyjmy go z bliska.
No dobrze. Ten Lublin jest, no niestety, jak większość Lublinów kończy w takim stanie jak...
Ciężko pewnie do kabiny wejść bez zadzierania nogi wysoko.
No dobra, idziemy, bo ja widziałem tam, ja go już oglądałem i nie wiem, czy powinniśmy tam iść.
Trzeba, kto jak nie my. Tu jeszcze jest fajny motyw z tymi tylnymi ścianami, nie wiem, czy pokazywałeś.
A, no to ciekawie. Tu chyba mamy możliwość zobaczenia, jakie, jak bardzo polscy konstruktorzy czerpali wiedzę, współpracę z Iveco.
No, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, no to tylko Fiat, wiadomo, Fiat, Iveco to Fiat.
No tak, wiadomo, jedyna słuszna opcja.
Dlatego myślę, że wreszcie na tym przykładzie możemy porównać tylne ściany kabiny w dwóch tych samochodach.
Tam jest troszeczkę wyższa szyba, mi się wydaje, minimalnie.
Jednak jest wyższa, tak.
Ale tak sam schemat przetłoczeń jest bardzo bliski.
<laughs> Ja widzę tu pewne podobieństwa.
No, ja też. Dobra, wiesz co, możemy sobie szukać tych Lublinów, ale my przyjechaliśmy po coś dużo głupszego.
Chodźmy.
No to idziemy. Idę, patrzę, co to ludzie oddają na złom, ale przede wszystkim widzę to, po co przyjechaliśmy i czy to było mądre. No właśnie.
Nie nam to oceniać. <laughs> Przyjechaliśmy, bo chcieliśmy. Ważne.
No właśnie. E, przyjechaliśmy tutaj, bo Krzysiek wysłał zdjęcie Lublinka.
Wa- ważny był to samochód.
Coś, co mu wydawało się dziwne, bo złomują tu bardzo dużo Lublinów, ale ten przód takiego jeszcze nie mieli. No i co? Ja najpierw podjarałem się, mówię, na pewno to jest ten przód, bo to jest charakterystyczny dla Lublina na podwoziu Iveco.
Znamy go z tych cztery i sześć dziesiątych tony, bliźniaki z tyłu, rama od Lublina, yy, od Iwego, przepraszam.
Od, od Iveco.
Mało ich sztuk powstało, nikt nie wie do końca ile, ale kiedyś się dowiemy. Natomiast nie pasuje ten przód do tego nadwozia.
Bo to jest zwykły, klasyczny, przedłużony Lublin, który nijak się ma do ramy od Iveco. W związku z tym nie sądzę, aby w fabryce skracali ramę. Poza tym to by nie pasowało.
No nie, no to jest, jak się okazuje, rama od zwykłego Lublina, yy, trzy i pół tony, czyli ta nieco dłuższa, ale przód rzeczywiście, no jakby historycznie nam nie pasował.
Dobra, ja tutaj spróbuję wejść. Jak myślisz, co jest pod maską? Skoro jest długi?
No musi być Iveco, oczywiście już tutaj przez szybę go widać.
A, nie od... Wiesz co? E, otworzysz mi maskę? Ja wiecie co, poszukam sobie jakiegoś elementu, bo ważne, żebym sobie tam stanął. Nie chcę moknąć.
No dobra. Czuję się bezpieczny. Uwaga, chwila prawdy. Co jest pod maską? No, wiadomo, Iveco.
Injection Iveco.
Injection. Czy ty widziałeś, jak to jest pocięte?
No to było, nie, nie mieścił się silnik, znaczy inaczej, silnik jest przesunięty względem Lublina do przodu, dlatego musieli przedni pas nieco naciągnąć. Są tu te zabawne nacięcia, niemalże flexerem zrobione.
No tutaj, że to jest w ogóle naciągnięte.
Tak, ale zwróć uwagę, że żeby wtedy maskę dało się zamknąć, to jest specjalna blaszka dogrzana do przedniego pasa, żeby zamek można było cofnąć względem niej.
Czyli tak, pokażmy bardzo ciekawą rzecz, że tu jest nacięte, tu, tu i tu, żeby wyciągnąć pas, żeby ten silnik w miarę mógł być schowany. Blaszka jest dospawana, ale widać, że ona jest dospawana
Żeby cofnąć zamek z powrotem do linii maski.
tak, żeby to pasowało. Co ważne, to jest zrobione w fabryce, bo jest to położone takim lakierem, jak cała reszta samochodu.
Ale zobacz na, na to cięcie, jaka to była w zasadzie ręczna robota. No ale wiesz, nie wiadomo ile sztuk tego powstało, w sensie tych przodów, no bo one trafiały później do tej serii Lublinów Iwekowskich.
Tak, ale... Więc to jest ciekawa wersja, to jest, podejrzewam, że jedna z pierwszych prób wstawienia silnika Iveco i potem stwierdzili, że może lepiej włożyć tutaj całą ramę pokombinować, skoro mieści się silnik. Ja, ja jedną rzecz pokażę Wam, bo moim zdaniem to będzie ciekawe bardzo.
A trapa jest tłoczona z tworzywa.
Wcisnę to tu.
To jest, ja mam fragment takiej atrapy prototypowy, wykonany z laminatu. Ta atrapa jest wytłoczona jak w Lublinach jedynka.
Dobra, ale teraz jeszcze jedną rzecz. Zobacz, tutaj mieści się, no tyle jest miejsca, a tu do linii jest połowa. Czyli tą ramę dobre trzy cztery centymetry wyciągnięto do przodu, aby zmieścił się silnik.
Wiesz, co jest fajnego w tych Lublinach, że pasażer środkowego fotela ma więcej miejsca na nogi, bo ma w tych na ramie od Iveco były zmienione te osłony wewnętrzne kabiny, że tam było rzeczywiście miejsce na stopę lewą, a tutaj jest, widzę, zachowana ta oryginalna jeszcze.
Tu jakbyśmy zdjęli tę atrapę, ten pas przedni, to pod spodem pewnie byłaby wysunięta chłodnica. Ta chło-, tej chłodnicy, tu widać, że jest chłodnica, że są...
Ta, ona jest w tej jakby w, w tym pasie.
Ona jest tutaj, na tej wysokości, czyli ona jest notabene przed reflektorami. Nie wyobrażam sobie w normalnym Lublinie, aby to tak było.
Trochę jak w Wartburgu po liftingu w osiemdziesiątym czwartym.
No dobra.
Ciekawe, ciekawe. Tylko cała reszta jest mało ciekawa, bo ten samochód jest trochę zgniły.
No ale co było najważniejsze, tak? Z-, z-, dostałem od Ciebie es em es a. Wysłałeś
I to jest w ogóle rzecz, którą ja potrafię Piotrkowi zepsuć każde świąteczne, e, rodzinne święto.
rodzinne święto.
Poprzednio jak wysłałem Ci e, kabinę Lubo na e, złomie, no to Piotrek, ja tak wysłałem mu bez żadnego tam, a, bez żadnego komentarza.
To był pier-, pierwszy dzień mojego urlopu, czyli cały urlop przede mną, żeby temat podjąć.
I co robił Piotruś podczas urlopu zamiast chodzić z dziećmi?
No, chodziłem myślami po złomie w Lublinie za tą kabiną.
Ale się udało. Tym razem jak wysłałem Ci to zdjęcie, które dostałem od Krzyśka,
Siadałem właśnie na trybunach, na imprezie sportowej mojego syna i oczywiście to był ten moment, kiedy ja już myślami byłem w moim archiwum, żeby zrozumieć, co mi przysłałeś.
no i zrozumiałeś, jak doszedłeś do domu.
No ja powiedziałem, że znam ten samochód i rzeczywiście przepatrzyłem moje dokumentacje. Wiedziałem, że go gdzieś pośród plików z homologacjami z Lublina mam i najzabawniejsze było to, że ten samochód być może jakoś przez przypadek trafił do dokumentów z Pimotu, które mówiły o pasach bezpieczeństwa.
O pasach bezpieczeństwa i siedzeniach.
No i ten samochód na tych zdjęciach jest nowy.
No i on był nowy, wyglądał no, troszeczkę inaczej niż teraz. I teraz pytanie. Czy uważasz, że taką kupę złomu należy stąd zabrać?
No zabrać należy, tylko no nie wiemy co dalej. Natomiast no, on mi się na tym zdjęciu podobał, więc spróbujmy przedłużyć jego istnienie.
Na pewno nie pozwolimy na to, żeby go taką łychą tak i na złom. No, trochę zostało. Ważną rzeczą jest, żeby pokazać, bo zobaczcie w środku. Ja wejdę do środka. Tu w zupełnie w innym miejscu jest lewarek. E, trzeba by może jakiś akumulator przynieść, ale to wszystko jest zrobione zupełnie inaczej. Kurczę, tu jest tak brudno. Piotrek, ty masz odkurzacz w domu piorący?
Coś się znajdzie.
Bo wiecie co? To wygląda, powiedzieć, że źle, to jak nie powiedzieć nic. Tu jakaś sierść. Tu wszystko jest tragiczne. Ale jedna rzecz, silnik Iveco jest na miejscu, ale w tym samochodzie jest standardowa przykrywka do silnika, mimo że mogłaby ona być dobrych piętnaście centymetrów bliżej.
O połowę krótsza. Zwróć uwagę tylko na ścianę działową, która się pojawiła, bo czy nie mamy tutaj wątpliwości, że jest z innego samochodu, bo ma zupełnie inny kolor.
O! Tak, to jest z innego samochodu.
To była wersja kombi, która powinna mieć z tyłu sześć, czy trzy dodatkowe siedzenia, zatem sześć osób by się tutaj z rowerami pojechało.
No dobra. Wiesz co? Myślisz, że on odpali, jakbyśmy załatwili akumulator?
Spróbujemy. Pytanie, czy tu wiesz, wszędzie jest wszystko, paliwo, płyny i takie tam.
E, mój kochany, jak znam życie, to przyjechał tu na własnych kołach.
O, wiesz co?
Tu jest ważne, zobacz.
Co?
Nie ma w ogóle homologacji ten samochód. No i jest jakaś wersja X X. Ja pa-, patrzyłem na ten jakby typ, typ nadwozia, który mi wspomniałeś, to Google o nim milczą. Internet o nim milczy.
Proszę pana, internet o tym milczy, dlatego że my jesteśmy przed Googlami, my tak naprawdę wyznaczamy trendy.
Jest typ trzy i pół, no to by się zgadzało, czy, czy, czy w sensie trzy i pół tony, czyli trzydzieści pięć. Dwa to jest wersja kombi albo Towoz, no i masz na końcu szóstkę, czyli silnik Iveco. No i tak to, jak mi to wspomniałeś, to zadzwoniłem do mojego znajomego, który był ważną postacią w fabryce, no i jedyne co w swoich archiwach znalazł, to to, że szykowali się do druku instrukcji obsługi uwzględniającej ten model.
No właśnie, ale na tym zakończyło, zakończyło się.
To, to jest dwa tysiące siódmy rok, czyli już w zasadzie Intel się kończył.
I może dlatego nie, nie zaczęli. Te miejsce potem, e, wydaje mi się, że oni na tym, co było, wykończyć to, co sprzedać to, co się da jeszcze dla Bodzia.
No już bazowali na tym, co... co, co, co... <laughs> Zgadza się.
No, ale takie dla Bodzia nie trafiały.
Nie, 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 tylko te... Znaczy w ogóle <laughs> fabryka stworzyła taki model jak Lublin Bodzio, typ Bodzio, to już było w normalnie oficjalnych dokumentach. No wiadomo, że ta seria ostatnia stworzona za, za, za czasów D Z T Tymińscy, no to yy, była chyba największą serią produkcyjną Lublina w tym czasie.
W zasadzie nikt inny nie chciał kupować.
Bo może nie wiedział gdzie.
No, to był czas, kiedy, wiecie co, ja zaraz stąd wypadnę. Natomiast jedna rzecz, progi są całe.
Tak, to akurat widzę wyjątkowe.
Tutaj nie jest tak źle.
Bardziej oberwał wózkami widłowymi.
No i tył, z tyłu warto pokazać, bo to jest taka rzecz, która też chyba jest charakterystyczna dla ostatnich lat.
No to tak.
Czyli te trzy lampki, którymi kiedyś, a nawet cztery, którymi kiedyś się bardzo mocno jaraliśmy.
Lampy już tak, omawialiśmy, tylko że to były tamte helowskie, a to już są te wesemowskie.
To są już normalnie robione.
Takie same jak w Elipsie.
I tutaj wiesz,
Zatoczyło elipsę.
zatoczyło znowu elipsy. Drzwi są w takim tradycyjnym lubelskim stylu, czyli brak dołu, ale to taka analogia, analogia do starówki w Lublinie, która też bardzo mocno podupadła. Chociaż ją trochę...
Dawno nie byliśmy, może warto by...
Ja niedawno byłem, muszę Ci powiedzieć, i nadal jest sporo rzeczy, ale wzięli się za ratowanie, a my się bierzemy za ratowanie Lublina ze złomu.
Też to jest swego rodzaju starówka.
No, bardzo konkretna starówka, jak patrzę, w jakim to jest stanie.
Patrzę i dach nie oberwał, od wózka widłowego nie. Nic na tym nie postawili.
Nie, oni obiecali, że nic nie będą stawiali. Trochę tutaj jest lekka wgniotka.
No cóż, nie można mieć wszystkiego.
Jest bardzo dobrze. Powinniśmy się cieszyć, że mamy cokolwiek, bo moim zdaniem to jest kawałek naszej historii, która trochę się skończyła szybko, jeżeli chodzi o samochody dostawcze. Nie wiem, czy wiesz, teraz jest
Nie szybko. Ile oni produkowali Lublina?
no od dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Trzeciego do dwa tysiące trzynastego.
Pierwszy,
Także nie tak znowu krótko.
dłużej niż Poloneza.
No, no. Czy nie?
No Poloneza siedem osiem dwa tysiące dwa.
No to dłużej.
No widzisz.
Jednak.
Także moim zdaniem to jeden... I on, ale nie tak długo jak Żuka. Żuka pięć osiem dziewięć osiem, czterdzieści lat.
Żuka nikt nie oszuka.
No. Dobra, tutaj akurat Żuczek sobie stoi. Dobra, panie Piotrze, ja idę do, dogadywać. Może byśmy koła od tamtego wzięli, żeby chociaż łatwo go było przetaczać.
No na pewno łatwiej niż teraz.
A ja idę zastanowić się nad Polonezem. Mówiłem ci o Polonezie, którego tutaj zobaczyłem. Troszeczkę go rozszabrowałem.
No pokaż, pokaż.
Dobra, idziemy. Powiesz, jestem ciekaw twojego zdania. No i co? Jak cię widzi? Ja wiem, że ty byś chciał jeszcze tą Ładę ratować. Ona podobno przyjechała tu niedawno.
Ja to niwy, niwy lubię.
Zobacz.
Ale to nie jest po, policji. Nie, a nie, ma.
Zobacz, ma tutaj miejsca
Rzeczywiście, ma dziurki za, za, zalepione.
kochane. Dwa tygodnie temu to były klasyczne policyjne fotele skajowe, po które Brykała przyjechał, wyciął e, i potem mi się przyśniło, jak ten Polonez mówi: uratuj mnie, uratuj mnie.
Skajowe? O. Ale, ale nie. Ładne to.
Zobacz, on tak naprawdę ma brzydkie drzwi i dopiero później się zastanowiłem, zobacz, tylne błotniki są ładne, tylny pas, wszystko jest idealne, tu nawet nie jest, no tu jest minim, tu nawet nie ma rdzy.
Nie, no.
E, kolejna rzecz, zobacz, maska jest idealna, błotniki nawet na dole mają tu tylko taki delikatny osad, dach jest równy,
Dach. Dach. No nie wiem, to troszkę gnije. <laughs> Powiedz mi, jak to było, że te dachy w tych polonezach? O co tu chodzi?
nie wiem, nawet zderzak, wszystko jest bardzo ładne. On ma gaz, e, ma wtrysk, to jest jakiś tam akumulator, który...
Ale to było...
O, to mi się bardzo podoba, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę.
No nawet on tak świeżo wygląda. Jaki on ma przebieg?
On wygląda czysto, ma nieduży przebieg, ale zobaczcie, jak ma zabezpieczony akumulator.
Jest, piękne.
Coś takiego.
To z Bydgoszczy.
No tak, bo to zakłady...
Oj, bo jedzie, czekaj.
Nie, nie jedzie. I teraz powiedz mi, czy miałbyś sumienie zostawić takiego Poloneza na to, co oni robią, że go po prostu zmielą?
No jest zbyt ładny, zbyt równy, zbyt prosty. No to był prosty samochód, ale ten jest całkiem prosty jak na swój wiek.
Ja żałuję jednej rzeczy, a mianowicie takiej, że wtedy jak przyjechałem, kołpaki, zobacz, jakie on ma nowe opony.
Kołpaki nawet ma ładne.
Ładny wóz. Nie, no rzeczywiście, no to jest, ale no wie, wiemy, co tu było.
Ale tu był kogut, w związku z tym my te otwory z powrotem. Zobacz, tu jest dodatkowa antenka policyjna, to wszystko jest. I teraz powiedz mi, czy to jest naprawdę takie głupie, że ja go chcę uratować?
Nie, no jeżeli to jest jeszcze cena adekwatna, to ja myślę, że to jest bardzo dobry wóz.
No, niestety cena jest taka, jaka jest. Przy czym trzeba do tej ceny, wiesz co dodać?
Kierownicę.
Nie, kierownicę to ja sobie jakoś tam mam kierownicę. Coś znacznie gorszego, bo ja za te rzeczy już zapłaciłem raz, a teraz...
Okej, płacisz za nie drugi raz.
A potem, wiesz, jakbym kupił to w jednym kawałku, to byłoby pewnie tańsze.
W pakiecie, no.
No ale uważam, że...
Chytry dwa razy traci, tak?
Nie, to nie jest, że chytry, tylko ja naprawdę w pewnym momencie powiedziałem sobie, po co kolejny polonez?
Dość.
Tylko, że wiesz, jaki to jest problem?
No.
Że szary człowiek, tak jak, nie chcę mówić o tym, ale taki jak ty, jakby przyszedł i powiedział, że chce uratować tego poloneza, to by go nie uratował. On ma dwadzieścia siedem osiem lat, bo to jest, zaraz powiem po, po szybach, e, siódmy rok, czyli to w zasadzie można było powiedzieć, bo zobaczcie, klamki są e, jeszcze e, początek plusa jeszcze na starej klamce.
A, czyli to jest ten początek plusa. Okej.
I teraz tak, dziewięćdziesiąt,
Czyli dlatego on jest w jednym kolorze, a nie ma białych drzwi.
tak, białych drzwi nie ma. I druga rzecz, nie wiem czy pamiętasz, ale polonezy w plusie, te, które były później jako radiowozy policyjne, one były w metaliku już.
Masz rację. Tak, faktycznie.
A ten jeszcze jest w starym stylu, w związku z tym
To jest taki jeszcze jak... To jest taki przejściówkowy jeszcze kolor, jak te ostatnie duże Fiaty.
nie, to on jest w jaśniejszym kolorze niż ten przejściówkowy, natomiast tak. On był bardzo krótko w ofercie i nie wiem, czy nie był tylko robiony dla policji, a potem, kiedy znormalizowano i był ten kolor metalik, to do policji szły metaliki, bo to już różnica w cenie była niewielka.
No. Pamiętasz, ile ich tam na tych hałdach kiedyś było, jak był, był ten moment, kiedy Polonezy kończyły swoją służbę.
Po kiedy...
Już nikt tego nie chciał kupować.
Tak, to wtedy nikt nie chciał i powiem szczerze, ja nawet wtedy nie chciałem tego kupować.
Ja też nie, chociaż ich tam było ze trzydzieści.
Tam było tego bardzo dużo. Ja przymierzałem się, ale wtedy miałem inne priorytety i dzisiaj troszeczkę tego żałuję.
Jak zawsze było za późno.
Ale dzisiaj jesteśmy w ostatniej chwili.
No, znaczy inaczej, te, które poczekały na ciebie, yy, mają szansę.
Tak, i to jest właśnie fajne. Zobacz, dzisiaj e, Polonez z plus początku produkcji. Kto by powiedział, że kiedykolwiek będziemy się jarali takim sprzętem?
No bo czas tak szybko leci.
No, pamiętasz, jak się poznaliśmy, to ty jeszcze wiesz, to ty brody nie miałeś, jeszcze ci broda nie urosła, byłeś młodym chłopcem, który wypisywał w internecie, że kocham mikrusy.
Tak było.
A dzisiaj, a dzisiaj,
Przyjeżdżamy po Lublina i po Poloneza.
no, ty jesteś nadal chudy, ja jestem jakieś trzydzieści kilo starszy, no może dwadzieścia. Dobra, ale dzisiaj zabieramy go stąd. Misja ratunkowa trwa.
On nie ma kierownicy, zaraz może jakąś kierownicę do niego yy, wykombinujemy. I zobaczmy, wiesz co, bo ja tak się upierałem, że ta Łada nie warta, nie warta, nie warta. Nie, ona jest nawet na części nie warta. Zobacz, połamana atrapa.
Zderzaki fajne ma, bo to są te przedliftingowe, tylko niestety widzę, że jest ciut tam po, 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 po no, no.
Ciut, one są całe polepione. Yy, pokrowce ma ciekawe.
Jeszcze starego typu migacze.
I zawinięte...
Tu, tu były, <laughs> bo listewka została.
Tak.
To fajne, tylko z tym jest kłopot, bo to wygląda jak fajny gadżet z epoki.
Mhm.
Tylko że to wiesz, że to potrafi mieć datę produkcji dwa tysiące siedemnasty na przykład.
No dobrze, dobrze. W środku fletnerki. Nie no, środek jest ładny. O kurde.
O, to fajne.
Skupmy się dzisiaj na Polonezie. Ratujemy Poloneza. Dzisiaj ratujemy Poloneza. Wszystkiego nie da się uratować, bo wiesz, bo gdybym ja miał dzisiaj trochę więcej pieniędzy, trochę więcej czasu, nie wiem, czy ty pamiętasz, końcówka lat dziewięćdziesiątych, jak wchodziła Honda Prelude. Zobacz, ja pamiętam, jak dostaliśmy taką do testów do redakcji, jak tym się fajnie jeździło, jaki to był fajny samochód i zobacz, dzisiaj minęło dwadzieścia kilka lat i ludzie to po prostu oddają na złom. Ja powinienem się cofnąć w czasie i żyć w tamtych czasach. Nie wiem, ile osób z Was jest takich, która chciałaby się przenieść do końca lat dziewięćdziesiątych, kiedy motoryzacja była prawdziwą motoryzacją, kiedy produkowano takie samochody. O, w ogóle wiesz co? Bo ta Honda jest takiego samego roku jak mniej więcej ten Polonez Caro.
To prawda.
No właśnie. To był czas, kiedy było bardzo ciekawie na naszym rynku. Passat był jeszcze przed liftingiem. Taka B M K miała wtedy dwa lata, a Inka była produkowana i montowana, nie wiem czy wiesz, ale w Poznaniu.
Również Inka.
Również w Poznaniu. Więc tutaj mamy taki zakątek roku dziewięćdziesiątego siódmego. Szaran trochę wyprzedził tutaj, nie, to nie jest Szaran, to jest Galaxy.
Galaxy.
Na górze leży znaczek. Dobra, wiesz, kończmy stąd, zabierajmy się.
Kończymy na dzisiaj, bo wszystkiego i tak nie uratujemy.
I tak nic więcej nie uratujemy. Ładujemy Poloneza i ewakuujemy się. Ja idę załatwić kierownicę i zobaczymy, co tutaj jeszcze się da zrobić. Kochani, wakacje, czas męskiej przygody, czas graciarskiej przygody. Pamiętajcie, nie zapominajcie o tym, co się dzieje, że te samochody są wszędzie. Ja uwielbiam wakacje, uwielbiam takie miejsca jak to. Pamiętam kiedyś wakacje na Sycylii, kiedy moja rodzina wszędzie jeździli do różnych jakichś tam plaży, jakieś tam fajne parki wodne, a ja znalazłem najpiękniejsze miejsce w tym miejscu na Sycylii, a mianowicie było to piękne złomowisko, które Było takim złomowiskiem troszeczkę z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. To, co na nim znalazłem, to zobaczcie, to były naprawdę bardzo fajne i ciekawe samochody. Ja wiem, że czasem się zdarza, że chcielibyśmy uratować wszystko, ale ja chciałem tam zamieszkać. Dziwne troszeczkę, bo ludzie zwykle, jeżeli biorą pod uwagę Włochy, to szukają jakiejś Toskanii, jakieś piękne cyprysowe alejki, jakieś piękne średniowieczne budynki, a ja znalazłem piękny złom i chciałem tam po prostu zatrudnić się do roboty. Moja znajomość języka włoskiego wtedy była zbyt mała, no teraz jest jeszcze mniejsza, w związku z tym spokojnie wróciłem do Polski, wróciłem do Warszawy i realizuję swoją misję, ratując.
Ja raz byłem we Włoszech i miałem koło kempingu też szrot. Taki opuszczony, wyglądało to jak taka amerykańska preria gdzieś tam i wrastające ciężarówki i inne samochody. I się tam wybrałem i oczywiście pierwsze co to wchodziłem z myślą nic dużego, nic dużego, nic dużego. Potknąłem się o piękną, idealną, wspaniałą klapę Bambino do malucha. Pan powiedział jakąś śmieszną kwotę, no i potem musiałem to wysyłać kurierem do Polski, gdzie
Kurier był droższy. No właśnie. I tak wyglądają graciarskie przygody. Napiszcie w komentarzach o swoich wakacyjnych, no my dzisiaj też jesteśmy na wakacjach, o wakacyjnych zdobyczach, o wakacyjnym zwiedzaniu miejsc, w którym są graty. A jak wiadomo, graty dają radę, a my dzisiaj wracamy. Czołem, bawcie się dobrze.